Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie wejdź sobie tutaj w plusik, wpiszcie tutaj sobie kodzik grabidal18, daję wam 10% do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start, więc myślę, że całkiem spoko. Oprócz tego na stronie macie darmowe skrzynki co 24 godziny, każdą z tych skrzynek możecie otworzyć w zależności od tego, jaki macie level, więc ja sobie otworzę tutaj za Challengera i dostałem sobie tutaj 300 zł, więc całkiem spoko, tylko musiałem dźwięk wyciszyć. Tutaj mamy jeszcze cashback w postaci 1% za to, co gracie, więc też jest to bardzo spoko opcja. I oprócz tego tutaj macie nagrody za poziomy, za każdy level otrzymujecie kaskę, więc naprawdę spoko. No i co? Mamy jeszcze na stronie evencik. Tutaj mamy ranking, tutaj ten, kto będzie miał więcej diamencików, ten sobie zgarnia skiny. Za pierwsze miejsce jest taki talonik, za drugie tutaj bajonecik, więc naprawdę grube skiny. Mamy też kalendarz adwentowy, no i tutaj za 2,5 miliona mogę sobie odebrać numerek. No wy mam nadzieję, że ustawiliście sobie mniej, bo ja odwaliłem, że ustawiłem to 2,5 miliona, ale już nas stać, więc w jutrzejszym odcinku sobie go oczywiście otworzymy. No i oczywiście tak, na starcie powiem wam tak, wypłaciłbym sobie coś, więc ja bym sobie zakręcił tą skrzyneczką 5 razy, pyk i profit, ok. I pójdziemy sobie na skin changera i sobie wypłacimy. Ja bym chciał bardzo Digla, więc sobie wpiszę tutaj Digla. Jak ja bym chciał Digla? Albo Fennec w suwenirze jest tańszy. No dobra, to weźmy sobie Fenka w suwenirze. Wymieniamy sobie za taką kostkę. Jeszcze trzymamy tutaj cashback. Także myślę, że naprawdę spoko. No i ten skinek do nas poleciał w tym momencie. Także myślę, że całkiem przyjemnie. Jak do nas dojdzie, to oczywiście wam pokażę. W sensie on już pewnie doszedł nawet. Ale najpierw zróbmy sobie case battle'kę w międzyczasie i zaraz sobie go odbierzemy. Dobra, co my tu chcemy zrobić? Na pewno chcemy sobie, dajmy sobie po jednej klasycznie z tych świątecznych skrzyneczek. No i tu sobie damy zwykłe. Ok, coś takiego, 10 skrzynek na 3 osoby solo. Lecimy. Zobaczymy, czy to odda. O, oferta do mnie właśnie przyszła. Także zaraz sobie oczywiście odbierzemy. Zaczynamy źle, bo rękawiczki na prawo. Bardzo mi się to nie podoba. Ale dobra, jeszcze jest to do odbicia tutaj. No szkoda, szkoda, bo z tego Mikołaja liczyłem na tego Gamma Dopplera. Tutaj coś, no nie. No to jest nasza największa nadzieja tak w sumie. Bo ostatnia skrzynka w tym trybie Joker, czyli wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie, ale nic nam to nie dało. Tu rękawiczki na sam środek i mamy najmniej ze wszystkich. I teraz to już w ogóle jest mega lipa. Ej, czemu tylko ja nie dostaję nic? Dwie skrzynki.
Aha. Ostatnia skrzynka, to by musiało nam naprawdę coś genialnego dać. I nam dało! Dziękuję serdecznie. Dało nam pięknie, dało nam pięknie. Także bardzo mi się to oczywiście podoba. Dobra. To zróbmy sobie jeszcze jedną. Jak tak oddało. Ale dało. Dobra. Robimy sobie teraz wszystkie skrzynki w tym trybie. Trybie Joker. Pyk. I to na dwóch. Albo nie, 2 na 2. TT. No i to już jest gruba bitwa. Mam nadzieję, że odda. Pierwsza skrzyneczka. Pyk. Okej, zaczynamy od prowadzenia. Druga skrzyneczka. No i na lewo. Tracimy prowadzenie. Tutaj no nie ma dalej tego gamma Dopplera. Dalej troszkę przegrywamy. Już nie przegrywamy. Kostka, dzień dobry. Kolejna skrzyneczka i jeszcze lepsza kostka za 2,5 koła. Bardzo fajnie. A najdroższe skrzynki przed nami, ale póki co trzymamy prowadzenie. Tu już, oj, oj, oj. Ale dobra, prowadzenie dalej mamy o 2 koła. Teraz już o więcej. Piękny flip knife. Dwie skrzyneczki, najdroższe. Lightning Strike. I ostatnia, najdroższa. Żeby im nic wybitnego nie dało. Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie. Mi się podoba ten odcineczek bardzo. Także idziemy sobie odebrać oczywiście jeszcze koskę. Dobra, jak widzicie, mamy tutaj koskę, także ja, znaczy, jaką koskę? Co ja w ogóle, czemu ja o kosce gadam? Mamy pięknego digla. Bardzo mi się podoba. Dziękuję serdecznie. Przyszedł w minutkę, także bardzo mi się to podoba. No i co? No i myślę, że jeszcze możemy sobie coś tutaj szczelić na sam koniec. Mamy 4 koła, to wiecie co, na sam koniec otwórzmy sobie jedną najdroższą skrzynkę na trybie Joker. A wy pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem, jeśli wy chcecie, żeby wam tak oddawało, no to pamiętajcie, najlepszy kodzik na świecie, grabidal18, 10% do wpłaty, dwie darmowe skrzyneczki na sam start, wszystko w opisie, a ja na koniec otwieram skrzyneczkę, pyk! I dostaję Bowiego za 5 koła, także dziękuję serdecznie, Giga Profit, dzisiaj 25k zgarnięte w skinkach, mamy piękne skinki, wypłacony digielek, no i co, widzimy się jutro, trzymajcie się, elo!